Siema, to jest TL SMP 8, to jest nasze państwo, w którym na razie zostałem prezydent. A w tym oto filmie pokażę wam pierwszy tydzień moich zmagań jako prezydent, ale najpierw zobaczmy, jak doszło do tego, że zostałem prezydentem.
Ze Skyeny już nie będą gnębione, zmieniłbym totalnie układ polityczny, ponieważ obecnie jest bez sensu. Po co nam czterech wiceprezydentów, jak możemy po prostu zrobić, że będzie prezydent i będzie Sejm i tam będziemy wszystko ustalać. Byłaby demokracja absolutna. Zaczynając, kolejne rzeczy. Trzeba byłoby nagradzać osoby, które budują tak jak Proton, bo Proton zrobił tutaj wszystko. A co dostał? Totalnie nic nie dostał. Trzeba będzie płacić za to. Jakie będą wynagrodzenia za płacę? Proponuję, żeby były podobne, co były w Tobiasz Real Corporation. Koło 400 diamentów za bardzo dobrze wykonaną pracę.
Więc obiecałem, że za zbudowanie ładnej budowli dam 400 diamentów. Również dam darmowe sety 4-3 i będzie zakaz gnębienia ze Skyna. Pewnie ktoś zapyta, o co z tym chodziło.
Pilnowane.
Ty, Kaju, zobacz, co się dzieje na wyspie Skyena. Ogrodnicy zostali zatrudnieni.
Zemsta za mój most.
Uwaga! Bomba, Allah Akbar! <laughs>
Co tam? Co ty zrobiłeś?
Bartek się wydarzył.
<laughs> Serwer ogólnie.
Ej, bo on to budował <laughs> chyba z 3 godziny dzisiaj.
Jezu, szkoda mi go teraz.
Może drzewa chcą też wylecieć w powietrze, co Tomek chce?
Nie, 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 spoko. A, daj mi TNT. To za mój most, dawaj mi te TNT.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, ej, Proton, chcesz zobaczyć
Co?
No.
fajerwerki? To patrz.
Tak.
O,
Patrz.
O.
Ale ładne, co nie?
Napoli wygrało, o.
jego domek tu jest. Bo tak trochę mu wybuchło coś, ojej.
Trochę tego było, więc tak. Oczywiście potem wygrałem wybory, bo konkurencji dużej nie było.
No i Kaj wygrał. No można było coś się spodziewać nawet tego.
No i wygrałem wybory, gratuluję. Ale teraz co udało mi się wprowadzić? Generalnie podczas streamów zbudowałem bardzo dużo budynków. Ale dobra, wytłumaczę, od czego są budynki. To są zwykłe mieszkalne budynki, które chwilowo nie mają nic w środku. Jest to najzwyklejszy budyneczek. O Boże, mam wylew totalny. Na górze to wygląda tak samo. Dosłownie. Taki to zwykły budynek. To jest dosłowny bliźniak, czyli tego ci nie będę pokazywać. Ten oto budynek to jest domek dla strażników pilnujących widzów, którzy oczywiście mogą zagrać na tym serwerze. O czym zaraz powiem. Ogłoszę to jakoś i tutaj no tego jeszcze akurat nie skończyłem, mogę coś w sumie mogę to już zrobić. Skończę oficjalnie.
Zbudowałem pierwszą farmę borówek i dodaliśmy widzów. Również odkryliśmy zagadkę, ale zagadka już jest na kanale, link znajduje się do niej w opisie. I po prostu możesz sobie zbierać borówki.
Znaczy co?
I za duże zbieranie borówek będą przepustki, ale najlepsze osoby będą dodane normalnie na serwer.
Kurde, czekaj.
Nie no, proszę mnie nie bić. Dobra, panie Karolosek, sobie tego potrzebujecie do nagrania propagandy, znaczy dobrowolnego... Czy już jest ta skrzynka pełna? Nie, no nie jest. Potrzebujecie do nagrania dobrowolnego, znaczy dobrowolnego filmiku, gdzie zbierasz borówki, więc ja tutaj włączę F1 i zbieraj borówki. Również została rozpoczęta budowa projektu Dubaj. Więc podsumowując, w tym tygodniu bardzo dużo się zmieniło. Zapraszam na kanały innych członków serwera i zostawcie komentarz i łapkę w górę. Dziękuję za oglądanie.